After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
26 października 2022 rok. To właśnie dnia dzisiejszego 18 lat skończyła jedna z najbardziej kontrowersyjnych, wulgarnych i bezwzględnych na wielu płaszczyznach gra wszechczasów, czyli GTA San Andreas. Nie jestem pewien, czy twórcy tej gry byli do końca świadomi tego, że ich przekraczające wszelkie granice arcydzieło przetrwa przez następne 18 lat i dalej będzie grywane przez ogromną ilość graczy na całym świecie. Bardzo łatwo jest odpowiedzieć sobie w tym momencie na pytanie, czy ta gra w ogóle się zestarzała, czy ta gra jest za stara na dzisiejsze standardy. Biorąc pod uwagę czystą wersję, jej możliwości, ilość interakcji, samą grywalność oraz fabułę, nadal wpasowuje się w gry, które produkowane są w dzisiejszych czasach. Wciąż pojawiające się nowe filmy na YouTube, czy to gameplaye, czy to poradniki, filmy z ciekawostkami, speedruny, czy też same streamy na Twitchu. I co również ważne, modyfikacje, nie tylko mechaniczne, ale też i graficzne, naprawiające co niektóre, no delikatnie mówiąc, niewypały. Community GTA jest naprawdę silne i San Andreas z 18-letnim stażem na karku bardzo dobrze to udowodniło. 2022 rok wciąż odnotowuje swoje, lecz co się działo 18 lat temu lub co się działo przed samą premierą GTA San Andreas? Z okazji urodzin cofnijmy się w czasie i przejrzyjmy wspólnie co nieco. Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko, z tej strony Kikons, zaczynajmy. 17 luty 2003 rok. Myślę, że tę datę oficjalnie można uznać za początki przygotowań do premiery kolejnej części serii, gdyż w internecie tego dnia pojawia się strona gta-sanandreas.com. Wygląda ona mniej więcej następująco. Co to za strona i co możemy na niej znaleźć? Na wstępie dowiadujemy się, że jej założyciel ewidentnie ma na celu poświęcić się kolejnej części serii GTA studia Rockstar Games, prawdopodobnie o nazwie GTA San Andreas. Dlaczego prawdopodobnie? Wtedy nie było jeszcze pewności, że następna część tej serii na pewno będzie się tak nazywać, lecz były ku temu powody i nie tak głupie spekulacje. W pierwszej grze z serii z uniwersum 3D, czyli GTA 3 z 2001 roku, akcja działa się w Liberty City, znajdującym się we wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Następną częścią było Vice City, leżące na południu od Liberty City, które swoją premierę miało rok później. Bardzo łatwo można było się domyślić, że teraz przyjdzie kolejna San Andreas, położone na zachód od Liberty City. Ponadto w samej pierwszej części serii, czyli GTA 1 z 1997 roku, akcja działa się na terenie właśnie tych trzech miast o tych samych nazwach. W tamtym okresie miała również miejsce nie tylko przed chwilą wspomniana fanowska domena, ale również i domena grandtheftautosanandreas.com. Pierwotnie nie wiadomo było, przez kogo została zarejestrowana, lecz jak się później okazało, odpowiedzialny za to był jeden z pracowników Rockstara, Richard Kruger, który widniał już w napisach końcowych Vice City w dziale Production Team, a później w San Andreas w Publishing Team. Trochę niżej na stronie tej znajduje się też dział poświęcony GTA 4, w którym o San Andreas możemy dowiedzieć się, że cała uwaga skupiona jest na potwierdzonej przez Take-Two kontynuacji Vice City, która ukaże się w przeciągu najbliższych 18 miesięcy. W rezultacie San Andreas będzie oznaczać ostatnie użycie silnika GTA 3, czyli silnika Renderware.
Wzmiankę o tym i nie tylko znalazłem również na arabskim forum om77.net. Są tu dwa wpisy z początku marca 2003 roku. Jeden z użytkowników napisał w pierwszym wpisie, że źródła podają, że zespół deweloperski Rockstar pracuje już nad drugą częścią gry GTA Vice City, która ma zostać wydana w przyszłym roku na PlayStation 2. W drugim zaś wspomniał, że druga część Vice City może mieć przewagę w postaci wieloosobowego trybu online, podobnej do modyfikacji GTA 3 MTA, która zostanie wydana na PC-ty. Jak czas zweryfikował, wszystkie te spekulacje okazały się prawdą. Następna część GTA faktycznie nazywała się San Andreas, wydana została po 18 miesiącach, pierwszą platformą było PlayStation 2, a MTA San Andreas jako modyfikacja multiplayer jest i działa aż do dzisiaj. Jednak czy od początku zakładano, że San Andreas również zostanie wydane na PC-ty? Do tego wrócę w późniejszej części materiału. Nie wszystkie jednak kwestie związane z GTA San Andreas były prawdziwe. Jak to bywa z każdą bardzo mocno oczekiwaną grą, tak i w tym przypadku nie obyło się bez fejków. Również w marcu 2003 roku w internecie pojawiła się pewna grafika, która rzekomo dotyczyć miała GTA San Andreas. Wygląda ona następująco. Na pierwszy plan w oczy rzuca się tramwaj i samochód Banshee z GTA Vice City. Kawałek dalej po lewej stronie widzimy przechodnia i radiowóz policyjny, a w tle żuraw budowlany i kontenerowiec z logiem i nazwą studia. Sam klimat panujący na zdjęciu bardzo mocno przypomina San Francisco. Dlaczego akurat San Francisco? Wcześniej wspomniałem o GTA 1 i miastach, w których działa się akcja gry. Każdy z tych miast miał swój odpowiednik. Liberty City bazowało na Nowym Jorku, Vice City na Miami, a San Andreas na San Francisco. Te dwa pierwsze miasta sprawdziły się, jeśli chodzi o GTA 3 i Vice City. Drogą dedukcji można było dojść do wniosku, że San Andreas i w tym przypadku również bazować będzie na San Francisco, a jako iż zdjęcie wyglądało naprawdę bardzo realistycznie jak na tamte czasy, wokół pojawiać się zaczęły kolejne spekulacje co do miejsca akcji kolejnej części serii. Jak się później okazało, zdjęcie zostało przerobione. Oryginalnie wygląda ono tak. Nie znamy autora tej przeróbki, ale przyznać trzeba, że wygląda ono naprawdę realistycznie. Kolejny zrzut ekranu, który też w międzyczasie krążył po internecie, klimatem również może wydawać się, że przypomina San Francisco. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, zobaczyć na nim możemy hood z gry. Prawy górny róg, poza kolorystyką, 1 do 1 wzięty jest z GTA Vice City. Za to radar i nazwa dzielnicy różnią się od tej gry wyglądem i czcionką. Uwagę chciałbym tu zwrócić przede wszystkim na dwie kwestie. Pierwsza to znów pojawiający się chyba tramwaj, któremu bliżej wyglądem do naszych starych polskich pociągów TLK niżeli tramwaju San Francisco, ale jednak. Druga to nazwa dzielnicy o nazwie Soviet Hill. Nazwa ta występowała również w GTA 1 w mieście San Andreas, co miało również nawiązywać do dedukcji z poprzedniego zdjęcia. Nie znalazłem niestety informacji o genezie powstania tego screena, ale z biegiem czasu okazało się, że to po prostu kolejny fake.
2 marca, tym razem 2004 roku, na stronie GameSpot pojawia się artykuł z informacją, że GTA San Andreas oficjalnie zostało potwierdzone przez Rockstara. Dowiedzieć się wtedy mogliśmy, że następną grą z serii będzie GTA San Andreas i jej premiery datowane są na 19 października w Ameryce Północnej i 22 w Europie, a gra przeznaczona będzie wyłącznie na PlayStation 2. W tym przypadku żadna z tych kwestii nie sprawdziła się do końca, no siłą rzeczy. Stała za nimi masa czynników wpływających na późniejsze decyzje studia, więc co do tego nie można się czepiać. Jak o tej grze wypowiadali się wtedy deweloperzy? W ciągu ostatnich kilku lat wywieraliśmy na siebie ogromną presję, aby upewnić się, że zrobimy wszystko, co możliwe, aby przekroczyć oczekiwania ludzi w przypadku GTA San Andreas. Mimo że przed nami jeszcze 8 miesięcy pracy, zaczynamy być bardzo dumni z tego, co udało nam się osiągnąć i nie możemy się doczekać, aż gra trafi w ręce graczy. Jesteśmy niezwykle pokorni z powodu sukcesu serii GTA i sprawił on, że popychamy się dalej niż kiedykolwiek, aby stworzyć z GTA San Andreas tytuł, który, miejmy nadzieję, zredefiniuje serię GTA i zrewolucjonizuje rozgrywkę z otwartym zakończeniem oraz wartości produkcyjne gier wideo. Również tego samego miesiąca zaktualizowana została domena Grand Theft Auto San Andreas, która od tamtej pory przekierowywała użytkowników do rockstargames.com/San Andreas. Sama strona również została zaktualizowana pod względem wizualnym. Zobaczyć można było na niej informacje z nadchodzącą w październiku premierą gry. Warto zwrócić uwagę na to, że nie ma podanej konkretnej daty, gdyż, tak jak można było wywnioskować z artykułu GameSpota, żadna z dat premiery nie była na tamten moment w 100% pewna. Może i daty premiery pewne nie były, za to pewne było to, co zaprezentowali przedstawiciele studia na targach E3 2004. To właśnie w nocy 12 maja 2004 roku Rockstar Games zaprezentowało pierwsze zrzuty ekranu z gry i opowiedziało co nieco o swoim nadchodzącym arcydziele. Z broszury reklamowej rozdawanej na targach dowiedzieć się można było, że 5 lat temu Carl Johnson uciekł od presji życia w Los Santos, San Andreas, mieście rozdzieranym przez spór gangów, narkotyki i korupcję, gdzie gwiazdy filmowe i milionerzy robią wszystko, by uniknąć dealerów i gangsterów. Teraz jest początek lat 90. Carl musi wrócić do domu. Jego matka została zamordowana, rodzina się rozpadła, a przyjaciele z dzieciństwa zmierzają ku katastrofie. Po powrocie do dzielnicy para skorumpowanych gliniarzy wrabia go w zabójstwo. CJ zostaje zmuszony do podróży, która prowadzi go przez cały stan San Andreas, aby uratować swoją rodzinę i przejąć kontrolę nad ulicami. Powyższe informacje były tak naprawdę jedynymi konkretami, które można było się dowiedzieć, gdyż studio dalej zamierzało zachować swoje mięsiste szczegóły w tajemnicy. W internecie słusznie zauważono, że opis ten klimatem przypomina akcję z filmu Boyz n the Hood, o którym wspomniałem w jednym z odcinków nawiązań do filmów z GTA San Andreas. Dan Houser dorzucił jeszcze 2 złote, dodając, że San Andreas to nie miasto, to stan składający się z Los Santos, gdzie zaczynamy rozgrywkę, San Fierro i Las Ventura. Wszystko to poruszyło ogromną część fanów GTA, a zarazem pozwoliło rozpocząć dyskusję w internecie co do samej gry.
Tego samego dnia na różnych forach można było zobaczyć reakcje i opinie społeczeństwa. Wśród większości pozytywnych opinii uwaga skupiona była przede wszystkim na grafice, gdzie gracze na przykład liczyli na to, że zostanie ona poprawiona, by nie okazało się, że użyte zostały te same bądź podobne tekstury. Pisali również, że patrząc na zrzuty ekranu, grafika wygląda na przestarzałą i jest niskiej jakości, przez co nie będzie można odczuć różnicy pomiędzy GTA 3 i Vice City a San Andreas. Użytkownicy mieli prawo tak twierdzić, gdyż wiele elementów, które można było zobaczyć wtedy na zrzutach ekranu, są z wersji beta gry, które łudząco przypominają graficznie swoich poprzedników. Nie przeszkodziło to jednak nikomu, by ponaśmiewać się trochę z konkurencji Rockstara, np. Atari, i z ich trzeciej części serii gry Driver, o której również wspominałem w jednym ze swoich filmów. Po targach E3 na stronie GameInformer pojawiła się informacja, że w czerwcowym wydaniu ich magazynu, który opublikowany zostanie 21 maja, pojawi się około 10-stronnicowy artykuł ze szczegółowo opisanymi i nieznanymi wcześniej aspektami GTA San Andreas. Po publikacji dowiedzieć się można było z niego o dziesiątkach kodów do gry, szczegółach i wielkości mapy, szczegółowych informacjach dotyczących samej gry i fabuły i wiele innych. Uwagę zwrócono tam przede wszystkim, jak i w przypadku opinii użytkowników forów, na stronę graficzną. Wymienione tam zostały efekty smogu, refleksje, oświetlenie, cieniowanie i wiele innych istotnych efektów graficznych. Chwalone również były możliwości silnika i renderowania świata, elementy RPG takie jak głód, siła, kondycja, szacunek oraz zwrócono uwagę na detale, np. gdzie opinie i komentarze przechodniów zależały od wyglądu CJ'a. Nie jestem pewien, czy również z ich magazynu można było się o tym dowiedzieć, ale okazało się, że San Andreas nie będzie wyłącznie grą na PlayStation, ale po czasie trafi również na PC-ty. Rockstar podpisało umowę z PlayStation na 8 miesięcy. Umowa dotyczyła tego, że przez ten czas GTA San Andreas będzie dostępne tylko i wyłącznie na PlayStation 2. To uspokoiło PC-towców i dało szansę na zagranie w tę grę na swoich komputerach. Od tego momentu w internecie pojawiały się kolejne spekulacje, komentarze i screeny z gry z różnych artykułów, stron i magazynów, dostarczające coraz więcej informacji o grze, takie jak na przykład kolejnych bohaterów, aktorów podkładających głos pod postacie, pojazdy, interakcje itd. Wydawać by się mogło, że studio będzie milczało tak długo, jak to będzie tylko możliwe. I milczało. Do czasu. 20 sierpnia 2004 rok. Pierwszy oficjalny zwiastun GTA San Andreas. Wywołało on kolejne ogromne poruszenie, prezentując kolejne liczne możliwości, które oferować będzie gra. Modyfikacje pojazdów, zmiany stroju, fryzur, skakanie i nie tylko postacią, latanie, strzelaniny, pościgi, wybuchy kasyna, tańce, hulanka swawola. Uzupełnienie tego trailera były dwa kolejne z 25 września i 19 października. Tylko te trzy, liczące łącznie 3 minuty i 32 sekundy filmiki, pokazały swoje rozkładające na łopatki możliwości i potwierdziły słowa Dan Housera i Leslie Benziesa sprzed pół roku.
Ludzie wiedzieli, że szykuje się przełom w świecie gier wideo, a twórcy zapewnili to niezaprzeczalnie. Mimo iż premiery gry nie mogła doczekać się masa osób, niestety w międzyczasie, dokładnie 9 września, na stronie GameSpot pojawił się artykuł z informacją o opóźnieniu premiery gry o tydzień. Wtedy gra na półki sklepowe nie trafiłaby, tak jak zakładano pół roku wcześniej, 19 i 22 października, ale 26 i 29. Take-Two tłumaczyło wtedy swoją decyzję tym, że datę przesunięto, by dać dodatkowy czas na ostateczne testy gry, która przekracza rozmiar, głębię i zakres tradycyjnych gier wideo. Może i premierę gry przełożono, ale pewna osoba przyczyniła się do tego, że jej kopie latały po internecie już tydzień przed premierą. 20 października 2004 rok. 6 dni przed premierą dało się w internecie znaleźć skradzione kopie gry, a wraz z nią instrukcję i zawartość dodatkową. Różne portale komentowały tę sprawę, natomiast najważniejszy głos miało samo studio. Odpowiednie organy prowadzą śledztwo w sprawie kradzieży i nadal badają wszystkie możliwe tropy, by upewnić się, że nie ma dalszego rozpowszechniania naszych treści. Pobieranie, posiadanie i dystrybucja Grand Theft Auto San Andreas, w tym udostępnianie gry w internecie, to kradzież naszej własności intelektualnej, którą traktujemy bardzo poważnie. Prowadzimy i będziemy pilnie oraz agresywnie prowadzić tę sprawę. Jak się później okazało, do wycieku przyczynił się 24-letni Steven Dotoli. W rozprawie sądowej przeczytać można, że pracował on w zakładzie produkcyjnym, który produkował kopię gry. Podczas przesłuchania przyznał się, że zabrał stamtąd jedną jej kopię wraz z instrukcją i zawartością dodatkową, która zawierała plakat, mapę oraz film wprowadzający do fabuły. Po powrocie do domu zrobił im zdjęcia i załączył do maila, którego wysłał do kilku osób ze społeczności GTA. Treść maila zawierała informację o tym, że prace nad grą zostały już zakończone i by poprzeć swoje słowa, załączył fotografię. Na jego nieszczęście jedna z osób, która otrzymała od niego maila, zgłosiła to do Rockstara. Namierzenie mężczyzny przez organy ścigania nie było trudne. Po aresztowaniu przyznał się on do winy i złożył zeznania. Oskarżonemu groziła wtedy maksymalna kara 5 lat więzienia i 250 tysięcy dolarów odszkodowania. Ostatecznie 22 września 2005 roku został skazany przez sąd federalny w Camden w stanie New Jersey na 2 lata w zawieszeniu, w tym 6 miesięcy odosobnienia w domu i grzywnę w wysokości 2,5 tysięcy dolarów. Kolejne problemy, afery i kontrowersje wynikały z biegiem czasu, a o największej z nich opowiedziałem co nieco w tym filmie. Oczywiście, mimo wszelkich niedogodności i utrudnień, GTA San Andreas okazała się jedną z najlepszych sprzedających się gier w historii branży gier wideo. 6 dni po premierze sprzedała się w ilości lekko ponad 2 milionów egzemplarzy, a do końca 2004 roku liczba ta wynosiła już 5,1 miliona i warto podkreślić, że wyniki te wygenerowane zostały tylko w samych Stanach Zjednoczonych. Wynik sprzedanych kopii do końca 2004 roku uczyniło tę grę najlepiej sprzedającą się grą roku, a do marca 2005 roku sprzedała się w liczbie ponad 12 milionów sztuk na samo PlayStation, co uczyniło ją najlepiej sprzedającą się grą na PlayStation 2. W gamingowej edycji Światowych Rekordów Guinnessa 2009 roku zapisana jest jako najbardziej udana gra na PlayStation 2 z liczbą prawie 17,5 miliona kopii sprzedanych tylko na tę konsolę, z łącznej liczby 21,5 miliona we wszystkich formatach. W 2011 roku Kotaku podało, że według Rockstar Games San Andreas sprzedało się w liczbie 27,5 milionach kopii na całym świecie. Jest to ostatnia, oficjalna znaleziona przeze mnie liczba dotycząca ilości sprzedanych kopii tej gry. Na dzień dzisiejszy może to być znacznie, znacznie więcej, lecz pierwotną wersję San Andreas przysłania niestety jej remaster, który mimo premiery prawie rok temu naprawiony jest aż do dzisiaj. Mój staż GTA San Andreas mogę szacować już na dobre 10 lat. Pamiętam, jak wujek przyniósł mi tę grę kiedyś na płycie i zainstalował na komputerze. Od tamtego momentu zakochałem się w San Andreas i jak widać, mimo upływu takiej ilości czasu, do dziś ta część mi się nie znudziła. Sami również w sekcji komentarzy możecie napisać swoje pierwsze wspomnienia z tą grą, bardzo chętnie je sobie poczytam. A tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo długo siedziałem nad przygotowaniem tego filmu, przeglądając kilkadziesiąt nawet i archiwalnych stron, by z okazji 18 San Andreas sklecić coś takiego ładnego. Wiecie, o co chodzi. Także serdecznie zachęcam do komentowania, oceniania i co najważniejsze subskrybowania, żeby być na bieżąco. Z mojej strony wszystko. Dzięki, że byliście, trzymajcie się, do następnego. Cześć.